Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo kropka net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Zacisk hamulca tyłu lewego w Peugeot trzysta osiem C C z lat dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące czternastego to element kluczowy dla bezpieczeństwa. Uszkodzenie tego węzła może prowadzić do utraty skuteczności hamowania. Pierwszym krokiem jest diagnoza. Sprawdź, czy występują luz, pulsacje przy hamowaniu lub czerwony nalot spowodowany zużyciem. Aby wymienić zacisk, przygotuj podstawowy zestaw narzędzi: klucze imbusowe, śrubokręty, podnośnik oraz nowe klocki hamulcowe. Uwaga! Samochód musi być stabilnie unieruchomiony, najlepiej na specjalnym podnośniku. Usuwając zacisk, zwróć uwagę na układ przewodów hydraulicznych. Nie przeciągaj, nie skręcaj. Po zdjęciu tarczy hamulcowej, odpnij przewody i zdejmij śruby mocujące. Nowy zacisk montuje się w odwrotnej kolejności. Wcześniej dołącz przewody, a dopiero potem śruby. Sprawdź szczelność i ruch tłoczka. Po montażu należy przeprowadzić testowe hamowanie, najlepiej na płaskim torze. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo kropka net. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.